Jeśli szukasz psa, który łatwo się uczy i rozumie cię bez słów, to wideo jest właśnie dla ciebie. Dziś opowiem o trzech najinteligentniejszych rasach psów. Na trzecim miejscu znajduje się Golden Retriever. Te psy nie tylko są inteligentne, ale też niesamowicie przyjacielskie. Szybko się uczą komend i uwielbiają zadowalać właściciela, co czyni je doskonałymi partnerami do treningu. Drugie miejsce zajmuje owczarek niemiecki. Owczarki są znane ze swojej lojalności i wysokiej inteligencji. Łatwo uczą się skomplikowanych zadań i często pracują w służbach ratowniczych i ochroniarskich. A na pierwszym miejscu jest Border Collie. Ta rasa uważana jest za jedną z najinteligentniejszych na świecie. Border Collie uwielbiają umysłowe wyzwania i potrafią zapamiętać setki komend. Jednak wymagają stałej aktywności i troskliwej opieki. Macie ulubioną inteligentną rasę? Podzielcie się w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować, aby być na bieżąco z naszymi ciekawymi filmami.